Cześć, witajcie na kanale Kosmiczna Orbita. Dzisiaj porozmawiamy o awarii na stacji, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ISS. Niestety w rosyjskim module Zwiezda wyłączył się generator tlenu. Na szczęście oczywiście włączył się zapasowy generator tlenu, który w tej chwili działa na rosyjskim module Zwiezda, choć niestety już prawie się wyczerpuje. I tak myślę, że no, ta stacja już coraz bardziej się psuje. Gdzieś za rok niestety, gdzieś za rok właśnie, jak mówię, stacja będzie zdezorbitowana, ale najgorsze będzie to, że Crew Dragon już nie będzie w ogóle mógł być używany, no bo on dostarcza ludzi i ładunki na Międzynarodową Stację Kosmiczną, ale Sojuz będzie ciągle używany do dostarczania satelit na orbitę na przykład, ale nie ma się co martwić, że Międzynarodowa Stacja Kosmiczna zostanie zdezorbitowana, bo na jej miejsce przyjdzie stacja, która będzie umieszczona na orbicie Księżyca, nazywa się Gateway, już jest na ekranie pokazana. I jeszcze co najlepsze, już pierwszy moduł Księżycowej Stacji Kosmicznej zostanie dostarczony w 2022 roku, czyli już bardzo niedługo. Już ja się nie mogę doczekać szczerze tej księżycowej stacji, która będzie na orbicie Księżyca. No i też jeszcze, no, to będzie bardzo fajna rzecz, więc jeszcze tutaj Wam pokażę wszystkie tutaj moduły. Więc jak widzicie, tak to wszystko będzie wyglądać. No choć trochę żal tej stacji kosmicznej ISS, no ale trudno. Czekamy na tą księżycową. Na razie ISS jeszcze jest na szczęście, więc no nie ma się na razie jeszcze co o nią martwić. Jak widzicie, tutaj są wszystkie moduły stacji Gateway księżycowej. No jak się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dziękuję za obejrzenie. Taki krótki film o stacji kosmicznej międzynarodowej i księżycowej Gateway. To cześć!
<laughs>